Finding you was just like finding home. 'Cause you feel like family to me.
Dzień dobry, witam się dzisiaj z Wami w święto Matki Boskiej Zielnej. Jest też dzisiaj święto Wojska Polskiego, które jest chyba gdzieś, tak mi się wydaje, że od niedawna też tutaj ustanowione. Zaczynamy dzień od zrobienia bukietu do kościoła. Zrobię jeden też dla Emilki Małej. Pójdziemy, pomodlimy się z moją teściową, poświęcimy. E, tutaj wszystko, co znajdziemy pięknego w naszym ogródku i później do moich rodziców jedziemy na grilla. Pogoda jest dzisiaj wspaniała. Emilka jeszcze leży, jest godzina dziewiąta, a ja już od ósmej na nogach. Niestety na tą poranną mszę nie zdążyłyśmy, ale pójdziemy wszystkie razem we trzy na dwunastą. Tutaj zaraz obok mamy kościół. W tym kościele też już bardzo dawno nie byłam. W tym kościele um, i mój tata się chrzcił, i moi dziadkowie ślub brali, ja ślub brałam. A jaki piękny, no piękny. A to duży będzie bukiet.
Czekaj, bo to... No taki, ja taki, no, nie tak jak Emilce, troszeczkę większy, nie?
No, a już poszło. Mamy.
Emilce też jak chcesz, możesz tu ściąć jakąś.
O, ta ładna jest, taka herbaciana.
No.
Taka tam piękna, tamta jest ładna, no.
Tam piękne. To możesz, jak pójdziesz, a tam jest taka, że można...
O,
To Emilce. Czekaj, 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 tylko obetnę kolce.
śliczna. Tak kolce. Ja zaraz to papierem naowijam.
Pimpek, nie drap.
<laughs>
Nie drap, bo cię przegonię.
'Cause you feel like family to me.
Piękna róża jest piękna i ma ładne kwiaty te to tam
To me.
I pierwszy bukiet gotowy, ten weźmie babcia do ręki, a Emilce zaraz pokażę, jaki zrobiłam. A Emilci mojej taki mały zrobiłam, dałam też jej tutaj jarzębinę, dałam kalinę, cebulę, tutaj wszystko mamy, jabłuszko też, także o, do rączki też pójdzie, będzie miała. Co moja teściowa jest teraz, nie? Ja mówiłam dopiero do mamy, tutaj do mojej drugiej mamy, bo ja zawsze mówię moja mama, że tutaj komentarze są takie, że no, że ja siedzę u teściowej. Mamo.
No nie, to nie teściowa. Teściowa, ale dom jest ich.
Tak, także to ja jestem u siebie.
Tak.
Jak najbardziej u siebie. I tyle.
Tak.
A że do Ameryki, że za czym myśmy pojechali, jak tu takie włości, to...
Dzieci, Jurek pojechał, jak był mały. I tam chodził do szkoły.
Tak.
Szkołę skończył, poszedł do pracy.
Tak.
Córkę mamy też jest w Stanach.
No.
Też myślą wrócić, ale nie wiem, prawdopodobnie nie wrócą. Tylko tak marzą.
Także... Tak, moi teściowie w których latach wyście polecieli do Stanów?
W dziewięćdziesiątym czwartym.
W dziewięćdziesiątym dziewięćdziesiątym czwartym, tak. I Jurka zaraz zabrali, także Jurek się tam został, oni tutaj wrócili.
Tak. Ob- I obywatelstwo mają, młodzi, my wszyscy.
Wszyscy obywatelstwo, także w razie...
Amerykańskie oczywiście. <laughs> Polskie to z urodzenia.
Tak. Od urodzenia. Emila tylko jeszcze trzeba jej zrobić paszport.
Tak.
Jakie mamy plany przylecieć w tym roku jeszcze na wrzesień czy październik, wszyscy we trójkę, ale ja myślę...
Tak, z kotem. A kot w ogóle, ja wam kiedyś pokażę, będzie jechał z Jurkiem do pracy, bo nie ma co z nim zrobić, a Jurek będzie miał wyjazd, więc ma hotel załatwiony pet friendly, że będzie kici brał do roboty ze sobą. Ale to muszę, mówię, że tutaj moja teściówka musi mi wszystko poopowiadać.
Mm.
Jak ogródki, jak co, bo ona ma zawsze takie piękne.
Już przekwitły w tym roku szybko.
Szybko, ale po prostu zawsze co, no już długo nie byliśmy, ale piękne, po prostu ona to potrafi.
Melony. Płody.
Trzeba się uczyć.
No, po... lata swoje robią, pomimo że wykreślone, ale jest dobrze, zadowoleni.
No.
Something missing in my soul, chasing highs.
Idziemy.
Przyszłyśmy, ale przepięknie było dzisiaj w kościele, prawda? Pięknie, bo jeszcze ten koncert góralski, ja to uwielbiam, ja bym mogła słuchać i słuchać, cudnie.
Bardzo zespół był piękny, góralski. Te stroje góralskie, no.
Emilka też taki ma strój, jakby ją tam ubrać, wystroić, <laughs> do ten to by mogła iść.
Tak, ona by mogła być.
No, a do kościoła rzut beretem.
I, idę, bo tam mi się... Tak, a do kościoła, kościół nagraj, że blisko, że to prawda.
No blisko, za płotem.
<laughs>
<laughs> O, i już, no mówię, przepięknie. Przepięknie było, kościół się tak zmienił. Remonty porobione. Już Emilia loda wzięła.
I take one for you.
Kupiłyśmy, dobra, dzięki. Kupiłyśmy wczoraj świderki, będzie mnie tu widać. O, takie świderki.
But the white's gone.
Tak, ale nie ma tego białego w środku. Myślałam, że to będzie ten taki, wiecie, kiedyś to były moje ulubione lody, a to jest taki kolorowy i to jest tylko wodny, bez żadnego w środku nadzienia. Nic, tak? Ale Emilka lubi. Dobra, to jedz loda po kościele. Kot do ciebie przyszedł.
Can you please?
Jasne, ja idę. Babci obiad pomogę. Surówkę będę robiła, to wam pokażę, jaką surówkę dzisiaj do grilla pyszną robię. Surówkę zrobiłam, powiem wam tak, pos- poszatkowałam kapustę, zasoliłam ją, odcisnęłam, do tego puszkę kukurydzy, trochę oleju i kopru, dużo kopru i mamy surówkę gotową. I do obiadu, i do grilla pyszna. Zeszłam trochę, o, już kogut pieje na dół trochę do nas tutaj i powiem wam, że tutaj jest taki piękny teren, ja tutaj uwielbiam i no nie zamieniłabym się na żadne inne miejsce w ogóle na świecie tu, niż tutaj. Brzuski tutaj pięknie szumią, kur, koguty pieją, uwielbiam po prostu. I teraz mamy w planie, to już wam mówiłam, że z Jurkiem we trójkę przylecimy jesienią tego roku, wrzesień, październik, jeszcze dokładnie nie wiem kiedy. I będziemy, no, będziemy patrzeć co, jak i w ogóle już jakieś plany życiowe, decyzje będziemy tutaj podejmować w związku tutaj z tym domem, zobaczymy, ale no jeszcze na razie nic nie chcę mówić, ale szczerze powiedziawszy, ja się tutaj tak bardzo dobrze czuję, że ja chyba jednak stwierdzam, że to jest moje miejsce na ziemi i koniec. Jeszcze tak długi czas nie byłam przekonana do tego, tak się wahałam. Podoba mi się Stany, bardzo lubię tam, ale ogólnie Nowego Jorku nie, na przykład Pensylwania, mi się bardziej domy w Pensylwanii w ogóle podobają takie stare, niż jak tutaj nawet te najnowsze budownictwa, to bardziej wolę jednak w Pensylwanii, ale jednak co u siebie, to u siebie i blisko do rodziców, i blisko do siostry, i blisko, wiecie, do wszędzie po prostu tutaj jest takie fajne miejsce. I tak tutaj co przychodzę sobie zawsze wieczorami, bo ja tutaj na dół lubię schodzić i tak się zastanawiam, już tak chodzę, co ja bym tutaj zrobiła, gdzie byśmy co sadzili, gdzie jakie altanki, już wiecie, już takie plany sobie w głowie układam. Jeszcze teraz fajniej będzie, jak Jurek przyjedzie z nami, to on też dokładniej tutaj swoim okiem już spojrzy, już większe rozeznanie on sobie tutaj zrobi niż ja sama i no i trzeba jakąś decyzję podjąć w końcu, już też młodsi nie będziemy, rodzice też, moi teściowie młodsi nie będą, a wiadomo, że no już też pomocy e, potrzebują. No i tak pięknie jest, patrzcie, brzuski tutaj e, są. Tutaj w ogóle kiedyś jeszcze, bo tutaj wcześniej, zanim ten dom powstał, to był taki drewniany dom i tu było odgrodzone i tutaj w tym miejscu, gdzie ja stoję, to był po prostu tak jakby las, to była taka dzicza, bo w sumie tutaj jakby nikt się tak bardzo tym nie opiekował, ponieważ moi teściowie byli na tamten moment w Stanach, Jurek tutaj później przyleciał, myśmy tutaj, Jurek wycinał, pamiętam to, no też dom był budowany, w międzyczasie pamiętam, mój teść był w Stanach, myśmy sprzedali ten drewniany, przyjechał pan rozbierać, także ja z tym miejscem też już jestem od wielu, wielu lat związana. No ja wiem, że ja chcę tu być po prostu, serio, ja chcę tu być. Ja już, jakbym teraz, e, był, jakby było inaczej trochę, w innej sytuacji bym była, to już e, chyba bym nie chciała wracać. Chyba już bym się chciała tutaj z Emilią zostać, żeby od września poszła do szkoły, ale no niestety nie wszystko jest takie proste, nie wszystko tak łatwo się da. Muszę jej dokumenty pozałatwiać, musimy się bardziej rozeznać, w ogóle wiecie, żeby nie żałować, wrócić tam zawsze można niby, no ale jednak trzeba wszystko z głową i zobaczymy, co Jurek jeszcze w ogóle na to powie, czy, czy on podzieli moje plany i pomysły na przyszłość, czy nie. A tymczasem koniec gadania, zbieramy się i jedziemy do moich rodziców na grilla. Tatuś robi, także Adaś będzie zaraz tutaj wszystkim zarządzał. Cała rodzina się zbierze, moja siostra ma przyjechać z dzieciakami, także wesoło będzie. Już.
Ty chyba za bardzo te włosy obciąłeś i gadasz trzy po trzy.
O.
Z tamtej strony, bo to... Bo to, to...
Ja kaszankę poproszę.
Masz ty tam coś w tej torebce?
Tylko kaszankę.
No, kiełbasy też,
A
Masz ty
ale fajne to jest.
drinka...
tam coś w tej torebce, żeby obciąć?
A mam, a nie, nie mam.
A no. A co?
No piękne.
A drinka nie chcesz, Uruś?
Nie, bo skórka.
No ja kieruję. I już cała altanka ludzi, fajnie, wesoło.
Tak, widzisz, patrz, jak tego.
No to za twoje zakończenie przyjedziecie w niedzielę do nas na dożynki.
Yy, przy... Macie, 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 macie,
I know you've heard it all before, but you
No to,
macie,
are the love of
ale to na dożynki przyjedziecie.
macie, macie pod...
my life.
To Adaś powiesz, żyje się?
Żyje się, jest piękna przedwieczorna pogoda.
No, reczka na polu jeszcze.
Reczka na polu, bo nie ma rosów nocnych, także jeszcze nie forszmitujemy, córuś, także na spokojnie, jak na wojnie.
No. No, jeszcze nic nie ma. Trzeba jeszcze czekać, może, a dzisiaj nie, no nie?
No nie, no dzisiaj nie, ale może jutro, może pojutrze, zobaczymy.
Święto. Ja się...
Nadają deszcze na sobotę, także może w sobotę.
Ja się dzisiaj na noc zostaję. Będę spała w moim pokoju.
Jasne, że tak. Piękny pokój czeka na ciebie.
Po... Po wielu latach. Emilce ten, kiedyś chciałam, wiesz co, moją suknię ślubną zdjąć, ale nie wiem gdzie jest. Zaglądałam do tego gradziołka tam, ale tam chyba nie ma.
W małym pokoiku.
Moja suknia?
Jasne.
Może dzisiaj znajdziemy jeszcze moją suknię.
Możesz nawet założyć i przejść ulicą i straszyć ludzi po dwudziestej drugiej.
Tu i następna gospodyni rośnie, chodzi z miotłą, już tutaj kury chciała zaganiać. Pod tą kapliczką kiedyś się śpiewało majówki. Zrobiłam sobie spacer tutaj w stronę lasu i muszę powiedzieć, że już no fajnie jest się przejść, fajnie wszystko, ale ja już mi się zaczęło tęsknić dzisiaj, tak w ogóle już tydzień minął i odkąd jestem, no już chyba nawet więcej niż tydzień. Już teraz odliczam dni, będę tutaj do końca miesiąca prawie że, więc jeszcze dużo czasu przede mną, ale gdyby był Jurek tutaj i Kicia, byłoby idealnie. Samej z Emilią, no fajnie jest, ale wiecie, to nie jest to samo jednak, mimo wszystko, ale jest piękny księżyc, muszę wam go pokazać.
To jest jak dobry kurczak waży, nie? To jest takie, wiesz, pięć minut, nie?
Zanim przejdę do ciągu dalszego dnia dzisiejszego jeszcze, to wrzucę wam teraz może tak w przerwie kilka klipów, które nagrałam wcześniej, wczoraj, przedwczoraj, bo no chciałabym, żeby one też tutaj się znalazły i zaraz się słyszymy znowu. Przyszła pora na arbuza. Może jeszcze byśmy go mogli zostawić, żeby jeszcze porósł. Tu jest kilka jeszcze, raz, dwa, trzy. Może więcej tam jest gdzieś małe, ale ten taki średni, ten już duży, gotowy do zerwania, to bierzemy, okręcimy. Będziemy jeść. O, jest. O, nie podniosę jedną ręką. Proszę, jest mały, ma ziarenka, ale ładny, duży jest. Dobry? Dobra, słodziutki, kroimy. Mama mówi, że Amerykanka przyjechała, bo na przejście nie chodzi, nie?
No właśnie, i mandaty płacić.
<laughs> No, ale to parę metrów od przejścia to chyba można.
A nie można.
No bo u nas się chodzi jak się chce po prostu i nie ma mandatów za to.
Tak. W środku ulicy nawet przez środek.
Środkiem ulicy, no czerwone, nie czerwone można iść.
Przez środek.
By mi przyszło tutaj znowu wrócić i być już, to naprawdę wszystkiego od nowa trzeba się uczyć. Tak wszystko się pozmieniało i z tym nawet przechodzeniem przez pasy, no Parę metrów od chodnika, w sumie od przejścia przeszłam, bo akurat ktoś się zatrzymał, bo ktoś skręcał i mówię, mamę wołam, chodź, chodź, chodź. Ona nie, że nie idzie. Mówię, chodź, chodź i tak stoi. Pani mi tutaj w samochodzie od razu już macha, że co ja robię. Ale no to dobrze, mówię, jestem tego nie nauczona, bo u nas się chodzi każdy jak chce, tutaj jednak jest inaczej. No to dobrze też, nie? Ale nawet z tym parkowaniem kiedyś też się zajeżdżało, gdzie kto stanął, to było na chodnik. Teraz też uwagę od razu zwracają na to, żeby na chodniku nie stawać, jak są miejsca. No i dobrze, to jest bardzo dobrze, ale mówię, też tego nie byłam nauczona. Byłam przyzwyczajona jeszcze z sprzed tych paru lat, że każdy gdzie zajechał, tam było. Ale jeżeli chodzi o parkowanie na chodnikach, to tak być nie powinno, to wiadomo, że bo i piesi, i jak ludzie niepełnosprawni, czy nawet z wózkami mamy przejść, to lepiej, a ceny w sklepach to lepiej nie gadać. Jeszcze się za każdym razem, co pójdę, to po prostu coś nowego. Dzisiaj wędliny kupowałyśmy, to już się dziwiłam, pięćdziesiąt złotych za kilogram tańszy kiełbasy. O ile was tu leci. Ale pięknie, ale pięknie.
We all know that it must come to an end. Happy or sad, my dearest friend. There's nothing easy about this.
Dziękuję ci, że na mnie nie skoczyłeś, bo ci jajka zabrałam. Od twoich kurek.
So won't you blow me off with a kiss?
Maliny w tym roku są kiepściutkie, nie za duże. O, proszę bardzo, ale będę zrywała i znowu zasypię na sok. W piątek zrobię. Będę brała ze sobą do Stanów. Ze trzy cztery słoiczki na pewno. O, takie drobniutkie.
We have nothing more to say.
Tyle malin tutaj wyszło. Tutaj taki malutki kawałeczek jest. I tutaj mam jeszcze cały rządek. No i z tego rządka one co dwa dni są zbierane, więc idę zaraz opłukam. Dlaczego płuczę? Dlatego, że one są trochę w piasku z tych z niższych gałęzi, więc muszę. O, idzie Emilka i sok będę zaraz zacukrowała. Pokażę wam może, jak go robię.
There's some things that you can't get used to.
O. Te pomidorki są przepyszne, polecam. One się nazywają gruszkowe chyba jakoś tak. Proszę, Emilia lubi też bardzo. No mówię, że o, jak obrodziły, piękne. A proszę zobaczyć, jak siwo sąsiad pali. O, cały dym idzie na nas, jak to wieś po prostu. Tak, teraz tutaj patrz.
So keep your hands steady.
Znowu haul zakupowy dla Jurka już wybrałam sernik na zimno o smaku karmelowym i kokosowym. One są super. Widziałam kiedyś Asia na Instagramie robiła jakiś borówkowy i jak zobaczyłam, że są dwa smaki, to wzięłam dla niego i wezmę ze sobą do Stanów, bo wiem, że on lubi. Tutaj mamy też chupa chups. Emilka wybrała jakiś kareks, żele pod prysznic, to jest chyba żel. Muszę sprawdzić, ale żel wydaje mi się. I tak, i tutaj też mi dziewczyny pisały nieraz, żebym sobie kupiła, jak będę w Polsce, podkładkę na mój stół, czy że mi stołu, wiecie, że mi się rysuje, że czy szko- nie szkoda mi go, jak nożem tam coś robię. I w, nie wiem jak się ten sklep nazywał, Deals chyba? Jakoś tak, wzięłam sobie o taką silikonową podkładeczkę. A już nie chcę teraz rozkładać. Taka w sam raz chyba będzie. I na pierogi, jak będę robiła i cokolwiek. Nie wiem, ile ona tam kosztowała. I mam maseczki, bo jutro będę jechała do mojej siostry, robimy sobie beauty night. Zamówimy pizzę, będziemy oglądać filmy, także o, i tyle. Mamy zapiekanki. Tradycyjne od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Mamy co? Mamy zapiekanki. Emilia nie chce próbować, ale no to jest smak Biłgoraja. Jeżeli tutaj kiedykolwiek będziecie, to musicie sobie je kupić i spróbować. Zaraz idziemy do mojej mamy, też wzięłam dla teściowej. Także będziemy testować, jak smakują, czy smakują tak jak za moich lat młodości na dworcu, te, które były, których pamiętam. Mój mąż jak to ogląda, to się ślini pewnie, bo on tak lubi. Że one już tak nie, inne, że już tak nie smakują jak te, jak były na dworcu tutaj.
Że inne. Jak
No.
ja ci powiem co.
Kiedyś. Mhm, zaraz.
Na pewno trochę mają inne, bo nie ma tyle tego. Przedtem było więcej tak naklejane.
Więcej. Ale też ja pamiętam jeszcze teraz osiem złotych, a ja pamiętam po dwa pięćdziesiąt jak były. Kiedyś.
Po dwa pięćdziesiąt.
No, to już dawno, dawno.
Cześć, Emilka.
<laughs>
Masz, jedz, a jak nie zjesz, to ja zjem później. Masz. Weź całe.
Polecamy.
Dzień dobry, zaczynamy kolejny dzień. Dobra, robimy jajecznicę z rana od jajek, od szczęśliwych kurek. <laughs> Ale duże są te jajka, naprawdę. To nawet nie M rozmiar, tylko jakiś X L chyba. Ło. A i w ogóle skorupki są takie mięciutkie. Patrz, naprawdę. Inne są. O. Nadszedł ten dzień, że pokazuję suknię ślubną moją, mojej córce. Jak to się otwiera?
I know.
Wydawało mi się, że ona jest większa. Jest w zamku. Tutaj jest zamek, wiesz? Otworzymy. Uuu. <laughs> Spróbować?
Yeah.
Mhm. Do góry, jak kangury.
They said that before.
Wow, jaka bride jesteś, panna młoda. Podoba się? Taka duża.
Did you have a veil?
Veil? Miałam.
Where is it?
Um, nie wiem, wiesz.
Oh.
O, ale przytyłam przez te ostatnie lata. Mama ci urosła, wiesz? Patrz, ile mi brakuje, żeby się zapiąć.
Um.
Taka szczupła byłam, jak ślub brałam. Gdzie widać? Ja tu miałam taki długi tren, się ciągnął. A ty
And this is gonna be my wedding dress when I grow up.
naprawdę chciałabyś mieć moją wedding dress?
Yeah.
O.
Ow.
Nie polecam mierzyć sukni ślubnej po dwunastu latach małżeństwa. Myślałam, że się naprawdę z nią wmieszczę, że bez problemu. A tu się okazuje, że mi tyle z tyłu brakowało i ja nie wiem, czy ja naprawdę aż tak przytyłam. Mama do mnie mówi: idź zobacz zdjęcia, tam stoją w salonie, jak ty wyglądałaś, jak teraz w ogóle. Ja myślę sobie, Boże, naprawdę ja nie czuję, że ja jakoś tak super przytyłam, że wydawało mi się, że taka sama byłam. No ale nie, suknia już też, mimo że w dobrych warunkach była przechowywana, to i tak już widać, że już jest pożółknięta i to myślałam, że taki pomysł miałam, żeby wziąć ją do Stanów i że Emilii na komunię przerobić jej na sukienkę komunijną, ale ona już się raczej do niczego nie nadaje, chyba że, no nie wiem, czy pralnia chemiczna by mi to tak dobrze doczyściła w ogóle. Także będzie już tylko tyle, leżała sobie tutaj, będzie Emilia starsza, będzie przylatywała, będzie sobie zakładała, będzie się bawiła, ale <laughs> no, przytyłam, przytyłam, urosłam, po prostu urosłam. Kawa poranna wypita, idę tutaj trochę, ja lubię tutaj na sadek najbardziej chodzić, przejdę się jeszcze. Niedługo się będę zbierała do domu mojego, ale jeszcze zanim pojadę, to chyba sobie tutaj film wrzucę. Dzisiaj jest piątek, także żeby był tak na świeżo, bo ja to tak nagrywam i zaraz wrzucam.
Idę jeszcze zobaczę, czy pszczoły latają, czy nie. Może bym sobie borówek trochę do domu wzięła, bo Emilka lubi. Ale jest, e, ciepło, jest fajna, jest taka pogoda, w ogóle tutaj wilgoci nie ma, a mnie tutaj najbardziej, wiecie co, śmieszyło? Jak było wieczorkiem dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy stopnie, już moja siostra dzieci ubierała, bo zimno, bo to tamto, wszyscy skarpety, a dla nas tutaj to jest po prostu idealna pogoda, bo jeżeli chodzi o Nowy Jork, no to jest naprawdę duchota, od oceanu jest taka wilgoć, nawet jak nie jest gorąco, ale jest wilgoć, to po prostu nie ma czym oddychać. A tutaj wczoraj było chyba trzydzieści, boże, dwa stopnie mniej więcej jakoś tak i było naprawdę super idealna pogoda. Także o, boróweczki są, pszczoły, nie wiem czy latają, czy nie latają. Zaraz pójdę, zobaczę i się boję pszczół, jak była mała, to mnie tak kiedyś, no są pszczoły, bo tata ramki wystawił. E, tak mnie kiedyś pogryzły, dziadek brał tutaj, bo mój dziadek kiedyś też tutaj miał pasiekę, później tata to znowu e, kontynuuje, ale jak zbierali miód, ja nie wiedziałam, byłam mała, poszłam sobie na ogródek kwiatki sobie nazrywać i dwanaście wtedy pszczół mnie zaatakowało. Ja tak piszczałam, że sąsiedzi tutaj daleko, którzy są, słyszeli. Także mam złe wspomnienia z tym. I co jeszcze chciałam wam powiedzieć, to to, że ogólnie te moje filmy teraz takie są składowe. Jakoś nie mogę się tutaj skupić za bardzo na nagrywaniu. Po prostu rozkoszuję się tym, że tutaj jestem, korzystam jeszcze z pogody, korzystam z tego wszystkiego, z tych uroków wsi spokojnej, wsi wesołej. I to nie jest tak, że ja tutaj romantyzuję jakoś tam tą wieś i tak dalej, tylko po prostu jest naprawdę fajnie. Tutaj te rejony, w których my tutaj mieszkamy, to jest, to jest naprawdę cisza, spokój. Ale wczoraj muszę powiedzieć, że jak byliśmy w kościele, to jak był ten zespół góralski, to tak sobie pomyślałam, że ja zazdroszczę tym ludziom, którzy mieszkają tam gdzieś pod Zakopanem, w górach w ogóle. Oni tam dopiero muszą mieć piękne te uroczystości w kościele, jak te wszyscy, wiecie, góralskie stroje zakładają, jak jest taka muzyka, te skrzypce, no przepiękne, coś przepięknego. Dzisiaj film będę kończyła tutaj z mojego pokoju. Mam nadzieję, że w następnym filmie widzimy się za dwa albo za trzy dni. Idzie Emilka, tak? Emilce się tutaj podoba bardzo, co? No pewnie, że się podoba, fajnie. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie raz jeszcze, trzymajcie się, buźka, pa!
The love of my life. I knew when you came through the door.